Witamy Państwa ponownie na programie Między Nami Sąsiadami. Dzisiaj chcieliśmy omówić program naprawczy spółdzielni, który już, zakładam, trwa od roku, bo już nastąpiła pewnego rodzaju stabilizacja organów, regulaminów, statutu i tak dalej. Wśród gości chciałem przedstawić pana prezesa Leszka Majewskiego, pana zastępcę prezesa pana Marka Majchrzaka, przewodniczącego Rady Nadzorczej Janusza Grzenkowskiego i pana radcę prawnego Adama Linkowskiego. Chciałbym się zapytać, jaki charakter mają te zmiany, bo jak widać od szczytu budynku powstały nowe schody, jakby przeprowadzka nastąpiła niektórych działów. Czy można byłoby coś na ten temat nam powiedzieć, jeśli chodzi o reorganizację, czy też struktura samej spółdzielni zmieniła się?
Proszę Państwa, zrobiliśmy wewnętrzne przeprowadzki działów w spółdzielni. Być może to nie jest najważniejsza reorganizacja, jaka trwa albo jaka powinna nastąpić. Niemniej dla Państwa wygody, na pewno część z Państwa zwróciła uwagę, przenieśliśmy zarówno obsługę kasową, jak i kancelarię i przyjmowanie wszystkich pism na parter naszego budynku. No, z całą pewnością domyślam się, że chwalą sobie tą zmianę osoby starsze czy matki z dziećmi, które tutaj miały problem wchodzenia po tych wąskich schodach na pierwsze piętro. Zresztą zupełnie niepotrzebna, znaczy zbędne to było, dlatego uznaliśmy, że wszystko, co będzie możliwe związane z bezpośrednią obsługą państwa, powinno być na parterze. Natomiast jeżeli chodzi o reorganizacje takie typowo regulaminowe, no to pracujemy cały czas razem z Radą Nadzorczą nad schematem organizacyjnym spółdzielni. To, do czego do dzisiaj doszło, to powrót oczywiście grupy konserwatorów do struktur spółdzielni. Natomiast myślę, że w drugiej połowie roku będziemy się zastanawiać nad zmianami dotyczącymi zarówno działalności działu technicznego, nad zmianami dotyczącymi przeprowadzania przetargów w spółdzielni. Być może, jeżeli uda się Dosyć szybko doprowadzić do zaistnienia dokumentacji projektowej i będziemy w przededniu podjęcia pierwszych budynków mieszkalnych na jednostce B. Tak jak już wcześniej rozmawialiśmy zarówno na AZPC z Państwem w ubiegłym roku, jak i z Radą Nadzorczą, prawdopodobnie powrócimy do analizy, czy nie będzie konieczne powołanie zastępcy prezesa do spraw techniczno-inwestycyjnych. Ale to przed nami. Natomiast mówię, w drugiej połowie roku jeszcze przewidujemy takie wewnętrzne zmiany, które powinny usprawnić pracę spółdzielni pod kątem już bardziej wewnętrznym, może nie takiej widocznej obsługi zewnętrznej, ale i przynieść określony efekt ekonomiczny.
Ustawa o spółdzielniach mieszkaniowych zafundowała nam również określony tryb powstawania wspólnot mieszkaniowych, które wydzielają się z majątku spółdzielni. Obecnie mamy 5 takich wspólnot przy ulicy Szpora 1, 3, 5 i 7 oraz Cieszyńskiego 58. To zdeterminowało konieczność powstania działu zarządzania wspólnotami mieszkaniowymi z prawdziwego zdarzenia. Jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że wszystkie te wspólnoty wybrały Spółdzielnię Mieszkaniową Chełm na zarządcę, administratora swoich nieruchomości. Będziemy tą funkcję sprawować najlepiej, jak będzie można.
W poprzedniej audycji, co prawda, prezes napomknął wstępnie o tym, że obowiązuje w spółdzielni nowy statut, który został zaktualizowany do prawa spółdzielczego, jednakże on jest nadal obarczony pewnymi wadami i jest niedoskonały i będzie wymagał w kilku pozycjach zmiany. Ale ja chciałem również zapytać też o nowe regulaminy, które obowiązywały. Czy za zmianą statutu również poszły zmiany regulaminów? Myślę, że tutaj bym pana mecenasa może zapytał o te sprawy.
Proszę Państwa, tak jak zaznaczył pan redaktor na początku audycji, że mamy do czynienia ze stabilizacją tego, co się dzieje w spółdzielni. Faktycznie tak jest. Ostatni rok minął pod kątem, tak bym to nazwał, modelowej współpracy między zarządem a Radą Nadzorczą. Zarząd wykazuje inicjatywę w dostosowywaniu naszego wewnętrznego porządku prawnego tutaj obowiązującego w spółdzielni, zarówno do znowelizowanego statutu, jak i przepisów prawa, które się zmieniają. W zasadzie na każdym posiedzeniu Rady Nadzorczej, comiesięcznym posiedzeniu Rady Nadzorczej pojawia się od jeden, dwa lub kilka regulaminów, które chcemy zaktualizować, Taka konieczność wynika z tego, że nierzadko te regulaminy były obok potrzeb mieszkańców. Zarząd podejmuje dosyć intensywne starania w celu zmiany tego stanu rzeczy, po to, aby regulaminy i wewnętrzne regulacje były bliżej życia mieszkańców, powodowały poprawę życia, prawidłowość rozliczeń mediów, jak i były zgodne z przepisami powszechnie obowiązującymi.
Jednym z elementów programu naprawczego było powrót do własnej grupy remontowej. Ja rozumiem, że oddając to w inne ręce, traciliśmy również przychód, potencjalny przychód, bo w końcu grupa remontowa nie świadczy tylko na rzecz obowiązujących ją remontów pracę, jak również świadczy usługi na rzecz mieszkańców odpłatną. Czy to już w jakiś sposób jest zauważalne w sensie finansowym?
Proszę Państwa, grupa konserwatorów wróciła do nas w październiku, praktycznie w momencie rozpoczynającego się sezonu grzewczego. W związku z tym to jest szczególny okres, w którym obłożenie prac związane z usuwaniem wszelkiego typu usterek w instalacji centralnego ogrzewania, zapowietrzeń jest bardzo duży i najwięcej usług odpłatnych w zasadzie zacznie się w tej chwili. Jesteśmy na etapie, w tej chwili mamy już katalog cen związany z usługami i myślę, że dopiero jesienią będzie możliwa wstępna analiza, czy prawidłowo je skalkulowano i czy tutaj nie ma założenia oczywiście, proszę Państwa, abyśmy jakieś pokaźne zyski mieli osiągać z tych usług. Chodzi o to, że tak jak na początku mówiłem, w ciągu roku dosyć nierównomiernie obciążana jest ta grupa pracami tymi obowiązkowymi, związanymi właśnie szczególnie z sezonem grzewczym, a więc aby racjonalnie wykorzystać tych pracowników, no to sensowne byłoby właśnie świadczenie przez nas usług w tym okresie wiosenno-letnim.
Zarząd spółdzielni nie ukrywa, że przez cały czas borykamy się z problemem pogotowia lokatorskiego, do którego jest bardzo wiele uwag i pretensji naszych członków. Na przestrzeni ostatniego półrocza funkcję tą podjęła trzecia firma, która pełni pogotowie lokatorskie od dnia 1 maja. Będziemy się tej firmie pilnie przyglądać i oczekujemy na informacje od członków, w jaki sposób po godzinach pracy spółdzielni ta firma działa.
Ja chciałem się zwrócić jeszcze do przewodniczącego Rady Nadzorczej. Czy zmieniono już zapisy regulaminów, czy tylko po prostu litera jakby waszego funkcjonowania się zmieniła? Za poprzedniej rady Nie dopuszczano mediów ani mieszkańców do uczestniczenia w posiedzeniach Rady Nadzorczej. Szczególnym tego zdarzeniem było nawet wezwanie policji przez panią ówczesną prezes Barbarę Zamorską, żeby wyprosić mieszkańców i media. Czy Rada Nadzorcza już również ma swój nowy regulamin pracy? Czy też jest w trakcie zmian i jeżeli będą takie zmiany, czy one uwzględniają pełną transparentność pracy? Ja nie mówię o danych osobowych, bo w innych, powiedzmy sobie, instytucjach mediów nawet w takich wypadkach się nie wyprasza, tylko tyle, że nie mogą publikować tej części. A jeżeli publikują, to muszą używać imienia i literki, bez obrazu. Czy Państwo przewidujecie takie zmiany i również czy... Bo mi się tak czasami wydaje, że Rada Nadzorcza jak gdyby, a Rady Obwodowe nie ma jak gdyby takiej tam transmisji. Czy w tej waszej pracy to przewidujecie?
Proszę Państwa, oczywiście Rada Nadzorcza planuje nad zmianami do regulaminu, bo i regulamin Rady musi się zmienić, jak i inne regulaminy. Natomiast nie Rada uchwala ten regulamin, tylko Wy Państwo na walnym. I jeżeli Państwo to uchwalicie, będzie ten regulamin zmieniony. Tak jak tu wcześniej już prezes zarządu powiedział, 25 bodajże będą wszystkie materiały, jak i projekt regulaminu ze zmianami też wyłożony. Jeżeli chodzi o rady obwodowe, proszę Państwa, część członków Rady Nadzorczej jest także członkami rad obwodowych, więc nie można mówić, że nie ma jakiejś współpracy, bo taka współpraca jest. Kontaktują się z nami przewodniczący rad, poszczególni członkowie. Także uważam, że współpraca jest jak najbardziej i chcemy współpracować z radami obwodowymi, pomimo, że mimo to, znaczy pomimo, generalnie dlatego chociażby, że i członkowie Rady Nadzorczej są w tych radach obwodowych.
Zarząd spółdzielni podkreśla, że nie ma żadnych tajemnic przed członkami spółdzielni. Wszystkie dokumenty, które są możliwe ustawowo do otrzymania przez członka naszej spółdzielni, wynikające z artykułu 8 ze znaczkiem 1 ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych, są w określony sposób dostępne. Również, co zaznaczono w regulaminie rozliczeń wody, wszystkie dane, których domagali się członkowie, a mianowicie wskazania wodomierzy, wody ciepłej, wody zimnej, wskazania wodomierza głównego, jak również wyniki tych rozliczeń będą od rozliczenia pierwszego półrocza 2012 roku na wydrukach. Dodatkowo, jeżeli ktoś będzie żądał jakichkolwiek wyjaśnień, na pewno pracownicy spółdzielni i zarząd wyczerpujących wyjaśnień udzielą.
Dziękuję panu przewodniczącemu i panu prezesowi za obietnicę prowadzenia spółdzielni w sposób transparentny i udostępniania dokumentów, oczywiście zgodnie z prawem.
naszym mieszkańcom. Ja rozumiem, że jak się mieszka, człowiek jest zapracowany, to nie ma czasu na tego typu wnikanie. W związku z tym, jeżeli Państwo pozwolicie i zarząd, to my sobie pozwolimy reprezentować w jakiś sposób państwo i jeżeli będziemy dostawać im zapytanie czy informacje na nasz adres redakcja@tvogdansk.pl, on się będzie wyświetlał na ekranie w czasie naszych audycji. Będziemy z tymi pytaniami zwracać się o stosowne dokumenty i informacje do zarządu i Rady Nadzorczej. Dziękuję bardzo.